Witam serdecznie. Z tej strony Chimek z kanału Gazetki i Promocje. Tutaj codziennie znajdziesz najciekawsze oferty ulubionych sklepów Polaków. Zapraszam więc do zapoznania się z ofertą i liczę, że przedstawione informacje przydatne Ci będą podczas codziennych zakupów. Zapraszam więc do obejrzenia i mam nadzieję, że szybko ponownie się usłyszymy. Zachęcam do zasubskrybowania kanału i życzę udanych zakupów i niezwykle miłego dnia. Niebo płatkami się sypie lekko, światełkami goczą kolorowym sznurem. Dzieci cieszą się choinką zieloną, aniołki w ciszy przynoszą dary skóry nikolaj w czapce przez komin wpada. Prezenty dla małych i dużych w torbie niesie Zapach pierników roznosi się w kuchni. Zima śpiewa piosenkę słodką w lodowej opiece. Hej kolenda, hej kolenda. Rozpalamy świece w noc zimową. W sercach ciepło. Rodzina śpiewa, o miłości, co nas grzeje słowem. Dzwony biją, oddali cicho, każdy marzy o tej chwili niepowtarzalnej. Święta wypełnione radością i śmiechem, choć za oknem śnieg sypie w ciszy, wiatr z dźwiękiem dzwoneczków kramelopie. Taki śpiewają pieśń na zimowym drzewie, gdy rodzina razem siedzi zgodnie, to świąteczny cud płonie w naszych sercach. Hej kolenda, hej kolenda, rozpalamy świece w noc, zimową. W sercach ciepło, rodzina śpiewa miłości co nas krzeje słowem! Wiadr z dźwiękiem dzwoneczków gra melodie. Takie śpiewają pieśń na zimowym drzewie, gdy rodzina razem siedzi zgodnie. To świąteczny cud płonie w naszych sercach. Hej kolenda, hej kolenda, rozpalamy świecę w noc zimową, w sercach ciepło. Dziarek śpiewa o miłości, co nas grzeje słowem.